Cześć, tu Babka z Majcy. W dzisiejszym odcinku spróbujemy w 60 sekund rozwiązać dwa zadania z funkcji liniowej. Uwaga, zaczynamy. Zadanie pierwsze. Mamy narysowaną funkcję liniową, mamy sprawdzić, jakiego znaku jest a i b. Pamiętajcie, że jeżeli macie prostą y równa się ax plus b, to jeśli a jest większe od zera, to funkcja jest rosnąca. Jeśli a jest mniejsze od zera, to funkcja jest malejąca. Jeśli a jest równe 0, funkcja jest stała. I teraz zobaczmy, czy nasza funkcja jest rosnąca, czy malejąca. No widzimy, że schodzimy w dół, jakbyśmy po niej szli, to idziemy w dół. Ta funkcja jest malejąca, a jeśli jest malejąca, to a jest mniejsze od zera. A teraz, gdzie znaleźć b? Na wykresie szukamy b tam, gdzie nasza funkcja, wykres, przeciął się z osią OY. Więc jeśli przecięliśmy się poniżej zera, to znaczy, że b jest mniejsze od zera. Jeśli punkt przecięcia z osią OY byłby powyżej zera, to znaczy, że b jest większe od zera. Czyli w naszym zadaniu a jest mniejsze od zera i b jest mniejsze od zera. To teraz jak już wiecie, kiedy funkcja liniowa jest malejąca, kiedy jej wykres jest malejący. O nie, nie zdążyłam! No to nie powiem Wam, ale może już sami odgadniecie, dla jakich m-ów ta funkcja jest malejąca. Podpowiem Wam, że to, co stoi przed x-em, musi być mniejsze od zera.